Dzień dobry wieczór, Azeroth. Porozmawiajmy sobie trochę o najnowszym i pierwszym patchu, który będzie wchodził na serwery za parę tygodni. Mówię o 11.07 zatytułowanym Siren Isle. Nie ma na co czekać, usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Zanim zaczniemy, parę słów o sponsorze kanału Eneba. Jest to świetne miejsce do kupowania gier na praktycznie każdą platformę i każdą kieszeń. Na pewno znajdziesz tu coś dla siebie pośród 20 tysięcy pozycji do wyboru. Poza tym, w tym momencie trwa świetna promocja na Candy Crush. Karta podarunkowa, która daje 10% więcej wartości, nielimitowane życia przez pierwsze 48 godzin, o 10% więcej sztabek złota w aplikacji. Link do karty kodów znajdziecie w opisie odcinka. Dzień dobry wieczór, Azeroth. Witam w kolejnym odcinku Samael Channel News. Dzisiaj pogadamy sobie troszkę o nowym patchu, jaki nadchodzi do nas wielkimi krokami, który jest już testowany na PTR, czyli 11.07 Siren Isle. Siren, czyli syreny, syrena, zobaczymy, ile ich tam będzie. Tak czy inaczej, są to natywne jednostki w Battle for Azeroth, były to natywne jednostki wyspy Kul Tiras, a szczegółowo Tiragarde Sound. Syreny oczywiście zapożyczenie z greckiego i w ogóle z całej mitologii greckiej wabiły podróżników, żeglarzy przede wszystkim, a później je jadły. Tak samo jest w World of Warcraft. Ile będzie tych syren, zobaczymy. Tak czy inaczej, to jest temat przewodni następnego patcha, więc czeka nas troszkę nowych i starych zawartości, ponieważ muszę powiedzieć, nie wiem, czy o tym wiecie, 11.07 Siren Isle jest to zrecyklowany content, który miał się pojawić w Battle for Azeroth. Ja jestem fanem tego, ponieważ nie będzie to siedziało w archiwum i nie będzie to po prostu leżało i kurzyło się cyfrowym kurzem, ale będzie to troszkę odkopany content i ja się z tego bardzo cieszę, ponieważ lubiłem dodatki, lubiłem patche do Battle for Azeroth, szczególnie Mechagon był bardzo, no niesamowity był, bardzo dobry content. Jeden z lepszych dodanych kontentów, jakie miałem okazję grać w World of Warcraft, ale nieważne. Skupimy się na tym, co dostaniemy w tym patchu. Warto dodać jeszcze tło historyczne, ponieważ Blizzard sprytnie tu połączył Battle for Azeroth. Okazuje się, że ta wyspa była też stacją wydobywczą azerytu. Azeryt oczywiście był produktem ubocznym, to znaczy brzydko powiedziane, była to rana Azeroth, gdzie azeryt był używany do niecnych celów, jak i dobrych celów. Nie będę się zagłębiał w to, do czego był używany azeryt, ale musicie wiedzieć, że ta wyspa jest naprawdę wyspą widmo. Widzimy tu narzędzia górnicze, które są opuszczone, tak jakby ktoś uciekł w pośpiechu i tak naprawdę my jako gracze będziemy testowali, będziemy dowiadywali się, o co tu chodzi i co tu się tak naprawdę stało. Tło historyczne jest ważne, ponieważ ta wyspa była używana podczas czwartej wojny do wydobywania azerytu i oczywiście ten wielki krater, gdzie tutaj Oczywiście coś poszło bardzo nie tak, wybuch niekontrolowany na pewno też będzie miał związek z tym, co tu działo się wcześniej. Zobaczymy. Mamy tutaj trzy frakcje, z którymi będziemy się bić, czyli Nagi. Nagi wracają. Może tutaj taki wink w stronę Ashary, która czeka na swoją kolejkę. Mamy tutaj Vrykuli, czyli Bloodwake Vrykhuls i mamy też piratów. To też jest fajna sprawa. Ktoś oczywiście, były tutaj spekulacje już dawno temu, że będzie cały dodatek poświęcony piratom. No cóż, będą musieli się zadowolić małym patchem 11.07. To teraz będzie czas piratów, może pewnie w małym stopniu, ale zawsze coś. Te trzy frakcje, Gobliny, Arathi i Earthen, każdy ma swój interes w tym miejscu. Każdy przyleciał czy przypłynął tutaj swoją oddzielną drogą. Oni się tutaj naprawdę nie kumają. Każdy ma tutaj swój biznes, więc będziemy pomagali odkrywać tutaj poszczególne excavation site czy tam jaskinie. Deweloperzy mówią o jaskiniach, których trzeba wysadzić i to właśnie o tym mówię, czyli contribution. Będziemy musieli tutaj pomagać. Trzeba dodać, że ta wyspa jest szczególnie wrażliwa i podatna na sztormy, na burze, na tego rodzaju rzeczy, przypływy, odpływy i w tym momencie, w takich rzeczach będziemy mieć eventy, będziemy mogli odpędzać wrogów, używając do tego pojazdów. Możemy mieć goblińskie mechy, możemy mieć miny, możemy mieć różne pojazdy i mam nadzieję, że będzie to rozwiązane w bardzo przyjemny sposób. Największym jednak punktem programu w tym patchu będzie Circe's Circlet. Jest to pierścień potężnej syreny, który zdobędziemy i który posiada trzy osobne sloty na gemy. Singing Thunder Citrine, Singing Sea Citrine oraz Singing Wind Citrine. Na Wowheadzie wykopano 12 różnych efektów tych gemów i będziemy mogli je stosować w zależności od naszego speca czy roli, jaką wykonujemy. Tank będzie mógł lepiej absorbować damage, healerzy będą mieli lepszego boosta w leczeniu, a DPS będzie wzmocniony odpowiednimi efektami pasywnymi. Każdy z trzech typów gemów będzie miał swoje efekty. Ma to być podobna sytuacja jak w przypadku Dragonflight, gdzie dostawaliśmy necklace i wykuwaliśmy dla niego różne efekty. Sami deweloperzy mówią, że ring ten będzie stosunkowo mocny i będzie miał impact dla naszych mainów w tym jak i w przyszłym sezonie, ale wydaje mi się, że w szczególności alty przez nas robione użyją ten ring najbardziej. Co jest jeszcze bardzo interesujące, to kolejny kryształ, który zobaczymy. Beledar nie jest jedyny. Kolejny kryształ w Siren Isle będzie miał może lorową zawartość, którą mam nadzieję odkryjemy. Ten kryształ, z tego co na razie wiemy, z tego co deweloperzy nam powiedzieli, nuci i śpiewa jakąś pieśń. Oczywiście jest to na pewno związane z Radiant Song, które już widzieliśmy podczas trailera przy okazji wypuszczenia dodatku War Within. I wydaje mi się, że ten kolejny kryształ, a będzie ich jeszcze, jeszcze więcej, będzie miał jakiś impact na lore. Jaki? Zobaczymy, ale jest to naprawdę interesująca rzecz i moim zdaniem, dla mnie przynajmniej, jest to główny punkt programu i będę chciał się dowiedzieć jak najwięcej na temat tego kolejnego kryształu, który pojawi się w Siren Isle. Twórcy wspominają też, że Inspirowali się Arizoną, inspirowali się południowym zachodem Stanów Zjednoczonych i będzie też masa easter eggów, na co też liczę, ponieważ lubię takie smaczki. Zobaczymy. Wydaje mi się, że całokształt dodatku jest to oczywiście content, który nie zakrawa na jakiś większy patch w stylu 11.1, dlatego jest to taki częściowy patch, gdzie będzie to nowa wyspa i będzie to tak naprawdę może niekoniecznie zapychacz, ale umilacz czasu. Zobaczymy, co przyniesie ten patch. Tak jak mówię, 2 czy 3 tygodnie jest to realny czas na wypuszczenie tego contentu i mam nadzieję, że przyniesie parę fajnych nowości, które zobaczymy w grze. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo patronom. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć kanał na Patronite. Link znajdziecie w opisie odcinka, jak i w komentarzu pod spodem. Dajcie lajka, subujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku Samael Channel News.